W grudniu ubiegłego roku weszła w życie nowelizacja ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Zaniepokoiła ona działkowców w całym kraju, ponieważ gminy, sporządzając miejscowe plany ogólne, mogą przeznaczać na ogródki działkowe tereny tylko w trzech z trzynastu sfer. W strefie zieleni i rekreacji, w strefie wielofunkcyjnej z zabudową mieszkaniową wielorodzinną oraz w strefie wielofunkcyjnej z zabudową mieszkaniową jednorodzinną.
Nowelizacja ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, która została przyjęta przez Sejm, zaniepokoiła działkowców w Polsce, którzy obawiają się o przyszłość rodzinnych ogrodów działkowych. W Bolesławcu od wielu już lat udowodniliśmy, że traktujemy ogrody działkowe jako zielone płuca miasta, nienaruszalne.
Tworząc dokumenty planistyczne w tych sprawach, gminy będą podejmować decyzje o zaliczeniu konkretnych terenów do wyznaczonych stref. Będą one jednak musiały być konsultowane z mieszkańcami. To przyszłość, jednak w Bolesławcu działkowcy nie muszą się o nią obawiać.
Informuję, żeby działkowcy w Bolesławcu nie niepokoili się. Los rodzinnych, szesnastu rodzinnych ogrodów działkowych w Bolesławcu jest niezagrożony.
Tereny działkowe, gdy będą wpisane do trzech z wymienionych stref, to będą chronione przed likwidacją. Inaczej jednak będzie, gdy znajdą się w jednej z pozostałych stref.